Unikalna receptura, znakomite pobudzenie i maksymalna pompa mięśniowa od najsilniejszych w Polsce. Sprawdź na realpharm.eu.
Polecam, Mateusz Kieliszkowski.
Polecam, Krzysztof Radzikowski.
Witamy Was w kolejnym odcinku. Szkoda, że nie włączyliśmy kamery wcześniej. <laughs> Tu różne dywagacje były prowadzone. Powiedz, Mati, jak teraz wygląda u Ciebie z tą łapą?
Ja odbyłem operację tydzień temu, 8 dni dokładnie temu. Byłem u doktora, obecnie właśnie dzisiaj. Był krwiak, to krew oczywiście musiał ściągnąć, spuścić. I za tydzień mam zdjęcie szwów, za kolejny tydzień mam podanie właśnie komórek macierzystych w to miejsce.
Mhm.
I już za tydzień nawet rozpocznę rehabilitację, taką powolną, powolną. Czuję dużo lepiej tą rękę tym razem niż po tych dwóch pierwszych zabiegach, ponieważ wtedy już nawet spać nie mogłem, musiałem spać tylko na plecach z ręką uniesioną w ten sposób. A teraz mogę nawet spać tak.
Ale zgiąć nie możesz.
Teraz nie mogę zginać, nie mogę w ogóle, na noc ubieram taki gips, taki jakby sarkofag, ale w ciągu dnia chodzę z wyprostowaną.
Aha.
Teraz obecnie mam nawet tą opaskę uciskową, bo jestem właśnie po tym ściągnięciu tej krwi i to musi uciskać, żeby to się zamknęły właśnie ta blizna tam.
Mhm.
No i za godzinę mam to ściągnąć, więc to ściągnę i będę chodził bez tego, mam tylko plaster i no i opuchlizna, obrzęk jest, to normalne po operacji, siniak tutaj jeszcze wyszedł. No ale jest szyte na 4 dziury, na podwójne nici do kości, wszystko, więc doktor powiedział, że teraz nie wie, co musi się stać, żeby to się zerwało, więc mam nadzieję, że po prostu rehabilitacja przebiegnie zgodnie z planem i spokojnie zacznę wracać, spokojniej niż poprzednio, bo wtedy wydaje mi się, że ciężko powiedzieć.
Ile sobie teraz dajesz czasu takiego na powrót?
Wszystko zacznę robić wkrótce, za kilka tygodni, takie różne partie, ale wyciskanie na triceps, na barki, na klatę, takich rzeczy w ogóle nie będę robił sprzętu na przykład belki. I skupię się tylko na tym, na normalnych takich partiach jak nogi, martwe ciągi, kule, jakieś te rzeczy, załadunki, tam gdzie triceps nie używam. A tak ciężko mi powiedzieć na ten moment, kiedy zacznę w ogóle go trenować, no ponieważ to musi się zagoić. Nie chcę ruszyć za szybko jak ostatnio i z powrotem wrócić do tego, co było, więc...
No. Szkoda, powiem Ci, bo myślałem, że się spotkałem w innych okolicznościach w tym dniu, bo mi się wydaje, że wygrałbyś to na 99,9%. No, nie wiem, co by się musiało stać, żebyś tam...
Jeśli chodzi o WSM, no jest mi naprawdę przykro, że tam nie wystąpiłem, ponieważ moim zdaniem osobiście poziom był dużo niższy niż kiedykolwiek tych zawodów, obserwując te zawody z boku. Trenując tych zawodów miałem wiadomości takie, że na mailu całą rozpiskę konkurencji Jok miał wyważyć 500 kg, ważył 440, ja robiłem 500 kg pod górkę.
Ale to czemu? Zdjęli obciążenia organizatorzy, czy...
Nie mam pojęcia, nie było mnie tam, nie wiem, po prostu wiem, że ważył 440 kg, dokładnie. Oni napisali na 1000 funtów, ale to jest 440 kg. Ja robiłem 500 kg pod górkę, dużo, dużo ciężej trenowałem pod górkę, to tak jak mu 600 kg niósł.
Widziałem ten film, wysłałeś mi przecież na WhatsAppie.
Tak, kolejna rzecz, beczki miały być na 5 metrów, rzuty zrobili na 4,57 dokładnie. To jest Każdy centymetr tutaj, każdy w regulacji do góry, w dół, to jest ma ogromne znaczenie. Uwierz mi, że jeśli byłoby 5 metrów, myślę, wydaje, że dwóch, może trzech by skończyło. Takich najlepszych zawodników, którzy rzucają. Moim zdaniem Karol może by to zrobił, bo ma dobre.
Show.
Stodman akurat pokazał się z dobrej strony, ale uwierz mi, że każda wysokość zmieniona ma to ogromne znaczenie. Ja na przykład przy Arnold Classic robiłem. Miałem na 4,50 poprzeczkę ustawioną i rzucałem tam te 30 chyba 4 czy 5 kg, czy 30 coś, ten worek. No i w końcu Karol do mnie napisał, jaką tam masz wysokość? Ja mówię, no że 4,50. On mówi, nie, 4,57. Podniosłem 7 cm do góry, to jest tylko tyle.
No.
I uwierz mi, że tym ciężarem nie mogłem w ogóle nic zrobić, nie mogłem sobie poradzić.
Różnica, nie?
Musiałem 2-3 kg zejść w dół, żeby cokolwiek przerzucić. Więc każdy centymetr ma tutaj ogromne znaczenie. Sytuacja na przykład z belkami też w finale miała być od 120 do 200. Ja katowałem te belki, żeby podnieść te 200 jak najszybciej. Okazało się, że będzie 130, 180.
No to 180 to by być bez problemu, nie?
I no, gdybym był zdrowy, to bym to zrobił, gdybym pojechał i na pewno bym to zrobił, naprawdę, bo to są moje dobre konkurencje. I tak naprawdę tylko dwóch zawodników skończyło. 180 kg belka, to sobie wyobraź, że
Ale dlaczego tak było? Wiesz co, tam też jakąś opinię, tam słyszałem, że te belki były po prostu długie, no i przez to się...
nieprawda, te belki są najlepsze, jakie istnieją, moim zdaniem. To są te belki Roja od Steve'a Slatera, drewniane. Ja tą belką robiłem one motion na raz, znaczy na raz, wyciskanie prosto z ziemi 180 kg.
Czy nie jest ciężej twoim zdaniem?
Nie, to te belki są najlepsze, jakie istnieją. Jest super rozstaw, rączki są bardzo krótkie, ręka ci się już nie przesuwa tutaj góra-dół, masz rękę cały czas w jednej pozycji i ona ci się tutaj nie zmienia.
Aha.
To jak jest...
Ty masz tą belkę u siebie, czy nie?
Nie, bardzo chciałem ją kupić. Dla mnie to jest najlepsza belka do wyciskania na powtórzenia i na rekord świata, żeby iść na tej belce. Jest najbardziej wygodna.
Czyli twoim zdaniem to głupota, że belka była dłuższa i przez to...
Gówno prawda, ta belka jest jak belka, no po prostu gdyby rozstaw się zmienił, na przykład byśmy rozstaw mieli typowo oko na barki, czy typowo triceps wąski, to już jest tak, ale tam jest optymalny, tak jak wszystkie belki mają i jest właśnie super, że ta rączka jest tu ściśnięta, jest belka drewniana, fajnie wyważona.
Aha. No tak. Tak.
To są naprawdę jedne z najlepszych belek, jakie w życiu wyciskałem w życiu, nie? I
No bo 200, jakby myślisz, że Nowikow by zrobił 200?
no, zrobił tylko 4 belki.
Aha.
Tak, 4 belki. Ostatnia, czwarta miała chyba 160 czy 170 kg? 170, coś w tym stylu. A ostatnia już miała 180.
Nie no, bo ja z nim startowałem wtedy na tych juniorach, to mniej chyba ode mnie zrobił nawet.
Wiesz,
W belce, więc wydaje mi się, że no, zdeklasowałbyś chyba we wszystkich konkurencjach.
no to jest moja ulubiona konkurencja. No jeśli, no,
We wszystkich mówię, to mimo co byś tam ściągiem, nie? To wiesz, dla ciebie ta pozycja w ciągu też by nie była zła.
znaczy to jest moja najsłabsza partia, to jest ta górna partia. Ja z dołu dociągam duży ciężar, a od kolan jest mi bardzo, bardzo ciężko. Mimo to poprawiłem to na treningu z 17, nie 18, tylko z 17 cali, bo nie mieliśmy 18. Akurat na matach tam ułożyliśmy. Z 17 cali pociągłem 450 kg dość płynnie. Wydaje mi się, że nawet zapasem na 10-20 kg.
Dawaj! Mocno! Dawaj! Dawaj! Idzie! Idzie, jest! Jest!
Czyli wiem, że na pewno nie byłem ostatni w ciągu, bo niektórzy mieli 400, 440 tam ktoś zaliczył chyba i potem 470 był mały rezultat i już no, nieliczni poszli do góry, no nie? Wiem, że 500 to nie jest w moim w ogóle, w moim zakresie, nie dam rady, oczywiście nie 100 na 100% tego nie podniósł, ale walczyłbym na tym kolejnym pułapie 470 i dałoby mi to naprawdę dobre punkty. Wiem, że rzuty miałem bardzo dobre, Herkulesa miałem dobrego, bo naprawdę go prawiłem, dużo, dużo trenowaliśmy na dużym, ogromnym ciężarze. Kule mi szły, bo 195 na powtórzenia robiłem i czasem na raz.
Ale kule też chyba zmienili, nie?
Kule zmienili na eliminacjach, że po prostu nie miałeś last man standing, czyli oddawanie przez joka kuli, tylko było chyba 8 kul i kto szybciej załaduje.
O.
Trzeci, czwarty, drugi z trzecim walczył i po prostu kto wchodzi. No. No, tak to wygląda. Trochę jest właśnie to dziwne moim zdaniem, że drugi z trzecim walczą, czwarty, piąty już odpadają, nie mają w ogóle walki, no nie? Więc na przykład pierwszy jest liderem po 4 konkurencjach, masz na przykład 15 punktów, super jesteś ten. Ten ma 14, drugi, a ten może mieć 8, 7 punktów, coś w tym stylu.
No tak, niesprawiedliwe trochę, nie?
I kule po prostu wyznaczają lidera, nie? Możesz być, nie wiem, mega kozakiem w wszystkich konkurencjach, jesteś słaby w kulach, odpadasz.
Out.
No nie, tak samo rok temu było, tak samo właśnie z Nowikowem, że odpadł po prostu przez te kule, nie?
Tak, z tym Trey Mitchell, nie?
Walczył. No Trey Mitchell był jednym z najlepszych gości w kulach naprawdę, jaki mógłby się trafić. Nie wiem, kto musiałby się, chyba Tom Stoltman, żeby podjęli właśnie równą walkę, żeby mogli naprawdę rywalizować w kulach, bo gdybym ja osobiście miał wyjść z Treyem do kul, czy z Tomem, to prawdopodobnie zrobiłbym tylko jeden ruch i podziękowałbym chłopakowi, no bo wiem, że nie wiem, co musiałoby się stać, żeby z nim wygrać. Po prostu goście są ponad normę w tych konkurencjach.
Maszyni w tym, maszyna. No.
Tak samo wydaje mi się, że gdybyśmy mieli rywalizować w hantlu, gdybym ja był w zdrowej formie i oni mieliby ze mną rywalizować, tak samo oni by postąpili. Po prostu to jest oczywiste, że nie masz szans z kimś takim rywalizować.
Mhm.
Tak samo ja wiem, że z nimi bym nie rywalizował, tak samo z Haftorem na przykład w ciągach bym też nie rywalizował, bo wiem, że nie mam szans. Po prostu on zrobi pierwszy strzał i od razu mnie pokonuje.
No tak.
No ale tak czy siak, wracając do tych zawodów, sądzę, że poziom był niższy niż rok temu, 2 lata temu. Jak jeździłem, to przecież znam poziom, wiem, co zawodnicy podnoszą. W tym roku naprawdę była duża mieszanka punktów. Jeden po prostu potrafił wygrać konkurencję, nagle spadał na ostatnie miejsce i taka była mieszanina. Nie było jednego takiego równego, bo właśnie Nowikow, ale mimo wszystko nie wiem, czy nawet on był w tej swojej szczytowej formie, bo nie widać tego, bo ja go pamiętam też z czasów Arnold.
Ja właśnie na Nowikowa nie stawiałem, jak robiliśmy to obstawianie tam z Krzysztofem w komentarzach. Wiesz, ja przegrał z Kordiaką na mistrzostwach Ukrainy. Ja mówię, kurczę, to był drugi na Ukrainie, wiesz, a teraz mistrzem świata.
Tak, to wiem.
No to w szoku byłem, nie?
Jeśli chodzi o martwy ciąg, ja myślę, że on był super dobrze, bo to idealna pozycja dla niego było mega, to jest niesamowity wynik. Ale w tych konkurencjach, jakie były, to ja go znam z silniejszej strony, z Arnold Classic na przykład, gdzie startowałem z nim w Brazylii, w Afryce i tam naprawdę było wiele, wiele bardziej silniejsi. I moim zdaniem Zawodnicy, którzy Brian Shaw, który się w ogóle nie pokazał, co nie, bo dużo ludzi stawiało na niego, myślało, że on wygra.
Czemu? Dlaczego właśnie? No ja też stawiałem.
Ja oglądałem jego filmy w domu i widziałem, co on tam robi, ale wiesz, on nie opisywał ciężarów. I ja naprawdę w domu głupiałem, bo gościu rzuca beczkami, te beczki przylatują jak normalnie w kosmos, jedna z drugą. Tylko że nie znałem ciężaru tych beczek. One mogły być nawet puste beczki, więc no ciężko było stwierdzić. A ja po prostu widziałem, co on robi i w domu głupiałem i ja czułem tą presję po prostu, że ja muszę trenować, bo widzę, co się dzieje.
No ty mi sam powiedziałeś, że byłeś pewien, że Shaw wygra.
Ja w domu głupiałem i co chwilę więcej, więcej, więcej i może to też spowodowało to, że właśnie odpadłem z gry.
No tak naprawdę wszyscy ci główni, no tak, nie było poprzedniej trójki z Mistrzostw Świata, nie było ciebie, nie było Lisisa, nie było Tora.
No nie było trójki poprzedniej, no. No, wiem, że naprawdę mógłbym być bardzo, bardzo wysoko, a mógłbym też to wygrać. Tylko nie będę teraz gdybał, no po prostu nie było mnie. Za rok może wrócę, jeśli to wszystko, jeśli zdrowie dopiszę. Postaram się w 100% to wyleczyć przede wszystkim i wystartować w tych zawodach.
Teraz jaki plan najbliższy?
Nie wiem, kiedy jest Arnold Classic.
No właśnie coś mówię, że ma być przesunięty.
Ma być przesunięty albo na kwiecień, albo czerwiec.
Coś mówić o czerwcu.
Każdy miesiąc później daje mi dodatkowy plus na regenerację.
No tak.
Więc jeśli się odbędzie w marcu, będę musiał bardzo grubo się nad tym zastanowić, ponieważ nie chcę wrócić zbyt szybko. Oczywiście na wszystko mogę wrócić, ale nie wrócę na wyciskanie na barki. Boję się, po prostu boję się już, że coś znowu się rozerwie, znowu się zniszczy. Ja już nie chcę więcej operacji do tej ręki. To już był trzeci raz, to samo.
Mhm.
Wystarczy. Więc jeśli odbędzie się w kwietniu, w maju, tam w czerwcu i później, to dla mnie będzie super. W marcu będę musiał to przemyśleć, to naprawdę. W zawody wiem, że mają być w jakimś Bahrajnie, mają być w Abu Dhabi w lutym prawdopodobnie. Czekają wciąż organizatorzy na potwierdzenie. Ale ja już na 99% się z nich wypisuję. No bo nie chcę ryzykować, boję się ryzykować.
No pewnie, że tak. No, wiesz, ty też nie masz 40 lat, że niedługo kończysz karierę, więc masz kupę lat dźwigania jeszcze przed sobą.
A jechać na zawody, żeby zrobić też, ale jechać na zawody i wiesz, rywalizować przykładowo w czterech konkurencjach, czy tam w czterech z pięciu i do barków bym nie wyszedł, bym się bał, bym nieprzygotowany, to bez sensu, bo ja nie liczę na piąte, siódme, ósme, dziesiąte miejsce, ja chcę, albo no chcę wygrać.
Tracisz punkty.
Ja tam po wygraną po prostu i przygotowuję się w 100% w tym, co robię i nie myślę o innym miejscu. Po prostu wolę nie jechać w ogóle, niż zająć czwarte, piąte miejsce.
Dobre podejście, no, ambitne.
No takie mam podejście i no, tego nie zmienię. A co u ciebie?
No co no, spadki są.
Jak? Nie widać.
<laughs> Nie, są.
Dobrze wyglądasz.
Są, jest teraz odpoczynek.
Catering dalej? Zdrowe jedzenie, czy już zmieniony?
Catering jest zmieniony. To właśnie na kanale będziemy mogli o tym powiedzieć. Chłopie, no nie wiesz, z czym ja będę ruszał w Ralfa. A właśnie, dwa projekty mają ruszyć na naszym kanale. Znaczy, w sumie to 3, jeden to to, co jeżdżę po tych sportach. Teraz tam byłem u Pociągaj na drążku, tam...
No widziałem ten drążek.
Jak?
Coś tam <laughs> nie pykło, coś z jednym, coś podciągiem.
No, tyle brakło, nie zaliczył.
Ale teraz chudniesz, to będzie szło.
Teraz będzie szło.
No.
Ile się razy pociągniesz?
Ja się nie podciągałem tak, tak się kiedyś podciągałem, dopóki mnie ten łokieć nie bolał po tamtej operacji. I potem zacząłem podciągać się tak, jest jeden filmik na YouTube. Tylko wiesz, no nie wiem, czy łatwiej, czy nie.
Tak jest łatwiej. Łatwiej jest, nie mów, że nie, bo jest łatwiej.
Nie wiem, czy łatwiej, no ale jest na jednym filmie i ludzie dość dobrze to opisali, więc mało kto tam chyba, nie wiem, czy były hejty.
<laughs> Mhm. Ale ile zrobiłeś razy?
Ja robiłem w seriach chyba 3 po 8, coś takiego.
Mhm.
Ale kiedyś robiłem po 15 nawet ruchów. Po prostu z treningu na trening dokładałem powtórzenia i mogłem więcej. Potem z ciężarem już dowieszałem. Ale to był taki już trening, nie wiem, mój drugi, trzeci tego podciągania, więc no to moim zdaniem to jest dobry rezultat. Na 150 kg wagi,
No pewnie, że tak.
wiadomo, no nie jestem takim jak ci street workout to robią, że oni po prostu podskakują do góry, stają na rękach.
Tak. Ale oni jaką wagę mają też, wiesz.
Tak, z niższą wagą. Ja nie robię tego, to nie jest moja specyfikacja, ale jak dla mnie uważam, że widziałem dużo gorsze podciąganie na drążkach, więc ludzie tego nie zhejtowali, więc myślę, że nie jest nieźle.
Mm. No i wybiłeś mnie z rytmu, bo nie pamiętam, o czym mówiłem. Z tymi projektami. Jeden jest tajny i poufny, niedługo będzie odcinek.
No to miałeś powiedzieć, zacząłeś mówić, a powiedziałeś, że tajny i nie powiedziałeś.
Ale się zdziwisz. No ale ten jest tajny, ten jeden jest tajny. No mówiłem ci wcześniej, nie mogę teraz powiedzieć, bo nie wiem, jak jeszcze to wyjdzie, bo to jest do tego, co mnie zaangażowali, to jest w ogóle, nie spodziewałem się. No a kolejny to miałby tak, że myśmy trenować razem.
No, to wiem. Słyszałem.
Tylko kiedy ruszamy, no bo nie wiadomo, jak u ciebie z łapą.
No ja zapraszam cię w każdej chwili. Teraz nie ma wymówek, że moja ręka, tylko ty będziesz dźwigał, ja będę patrzył.
U mnie teraz są... Aha. To wtedy myślałem, że razem będziemy dźwigali.
No ja będę patrzył i ewentualnie coś tam poprawki wprowadzał.
Jak myślisz, od stycznia, żeby ruszyć?
No oczywiście, możemy zacząć od jutra. Kiedy chcesz, ruszamy, nie ma problemu.
Myślę, że od stycznia możemy ruszyć z tymi nagrywkami, tak raz w tygodniu byśmy działali.
Ty masz zaproszenia na Arnold Classic chyba te amatorów jeszcze, co? Czy jak to jest?
Mam.
To jest aktualne.
Mam, no.
I planujesz?
Nie, chyba w tym roku nie.
Na później?
No później bym chciał się przygotować.
Tylko że dopiero to będzie no, 2022, to tak... Szkoda roku moim zdaniem.
Czyli co, żeby jechać?
No przygotować się oczywiście i pojechać. Przecież nie robisz się coraz młodszy, tylko starszy się robi.
No ale to... No w sumie, jak piszą w komentarzach, to ci powiem, już po 40 podjeżdżam, ale jest
No ale w dowodzie wszystko jest wyjaśnione.
w dowodzie jest rocznik 9,6, także jest 24 na pewno. Niektórzy odwracają na 42, ale znowu Krzysztof młodnieje, nie wiem, czy widziałeś.
No widziałem, to jest naprawdę jak model teraz.
No podobno Krzysztofa to podobno się już o dowód w sklepie pytają, jak to przychodzi. <laughs>
<laughs> Nie, dobrze mu służy mu ten poczynek, moim zdaniem.
No.
I nie wiem, jeśli będzie chciał wrócić, jest świeży. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, tak wiesz, zgodnie z planem, ze zdrowiem, to naprawdę może wrócić do formy.
Strasznie, no.
Sawicka w tym wieku dźwigał, więc dużo zawodników dźwiga i jest starszych, więc on już ma siłę swoją, która mu w ogóle nie zleci tak naprawdę, bo on jest, może nic nie ćwiczyć, a przyjdzie na siłownię i nie, na barki prawie 200 wyciśnie.
No teraz nawet tak robi. Jest totalnie zofowany od ponad roku czasu i tylko ciężary dźwiga.
No więc no, więc moim zdaniem jakby się spiął, zaczął wszystko trenować, to
Wiesz, co innego też jak na przykład, wiesz, ja bym przestał trenować, gdzie mam mały staż, a on tyle lat, co on trenuje, to jemu to nie spadnie.
tam jest taka pamięć wszystkiego, że Trochę, wiesz, delikatnie zacząć ćwiczyć ciężej, ciężej, ciężej i zaraz wróci do szczytu formy.
No.
Tylko po prostu z głową i zdrowo, żeby po prostu nic się znowu nie stało, bo on jest bardzo kontuzjogenny, więc po prostu żeby nic go nie zaskoczyło, nic go nie zatrzymało. Po prostu kontuzja to jest najgorsze, co cię może spotkać, to jest najgorsze, co może spotkać zawodnika.
No tak.
Więc ja mam taką nadzieję, tak myślę, że on to wróci i jeszcze udowodni co nieco.
Powinien, ja go namawiam. To powiedz mi do tego Arnolda wracając, ale to musiałoby się już od stycznia tak ruszać z przygotowaniami na ostro, czy... Bo sam mówisz, nie wiadomo kiedy to będzie tak naprawdę.
No, informacje już powinniśmy dostać do końca roku, na 100%.
Mhm. Co ty mówisz, żeby się przygotowywać?
Co nie? No, z tego co wiem, organizator pisał mi ostatnio nawet, że czeka w kolejnym tygodniu już ma mieć wstępne informacje, no ale to jeszcze nie będzie w 100% potwierdzone.
Mhm.
No, ale tak czy siak w ciągu miesiąca wszystko się musi wyjaśnić, więc teraz jeszcze odpocznij sobie dokładnie, tak jak wiesz, żebyś wszystko wyregenerował, wyleczył.
Czyli twoim zdaniem odpoczynek do kiedy najlepiej byłoby zrobić teraz? Do lutego?
Jeśli zawody się odbędą w kwietniu, to od stycznia zaczniesz trenować. Tak jest moje zdanie.
To tak czy siak od stycznia zaczniemy nagrywać, a zobaczymy pod co, czy pod Arnolda, czy...
No, prawdopodobnie pod Arnolda będą to pierwsze chyba twoje zawody. Ja bym na twoim miejscu nie brał nic więcej przed Arnoldem. Szykował się tylko do jednej, bo ty już tak robiłeś kiedyś, że coś zrobiłeś, że miałeś jakieś ważne zawody i pojechałeś na jakieś wioski startować.
I tak nie będzie. Kasa była potrzebna.
Kasa, kasa. To weź od, nie wiem, od sponsora.
Realpharm to ubogi jest, zobacz człowieku, ja mam koszulkę znoszoną jedną i to jeszcze mi mówią, żebym ściągał od razu, bo nagrywki nie będzie.
<laughs> Nieprawda, nie hańb.
No, jak nie? Ile razy, bo tak, że nagranie robiliśmy się, musieliśmy wymieniać jedno, bo nie było.
O, to już zapomnij o tych pieniądzach.
Kreatyny to puste, wysyłałem do zdjęcia, tylko ludzie pomóżcie, wsparcie jakieś finansowe, wiesz. Białko to dostaje, otwiera tam trociny napchane i 100 zł w kopercie.
O, szykuj się na wypowiedzenie.
Nie no, oczywiście żartuję, oczywiście żartowałem. Nie ma tak, koszulek mam multum, całą szafę mam z Realpharmu tak naprawdę i sponsor najlepszy jak się mógł trafić.
Jeszcze pół wsi nie nosi.
Jeszcze pół wsi nosi, także cała rodzina w Realpharmie jest ubrana.
Rodzice, ojciec ma codziennie inny kolor.
Odziana. U ciebie też.
No. Gdzie u mnie?
Jak nie?
Chłopie, raz staro.
Zdjęcia z kościoła widziałem, to każdy, nawet ksiądz bluzę Realpharmu miał.
Tak.
A z orzechami na rynku stoi.
No, orzechy dobre.
Nie no, orzechy luks.
Orzechy bardzo lubię.
Nie no, oczywiście żartowaliśmy, że zaraz nie było faktycznie, ja wrócę do domu, pocztę otworzę, a tam kurwa z Realpharmu wypowiedzenie.
Teraz mailem przychodzi.
A no faktycznie.
Tak. No i tak wracając do tematu, moim zdaniem powinieneś obrać tylko jeden cel i na nim się skupić.
Mhm.
No i od stycznia jakbyśmy ruszyli tak na poważnie, na poważnie.
Cały plan treningowy byśmy sobie rozłożyli, chociaż to dwa razy, raz w tygodniu, dwa razy, żebyś nie był na sprzęcie.
Nie, na raz tego nie będzie połączeniem, będziemy...
Byśmy robili sobie na przykład, no jakbyś spał w hotelu, byśmy zrobili sobie 3-4 konkurencje takie porządne w jeden dzień i na drugi dzień najwyżej jakieś dwie i na wyjazd do chaty i wtedy odpoczywasz, nie?
Działamy z tym. Z tym ruszamy na 100%. To tam już właśnie z prezesem się dogadałem z Realpharmu, że tak będziemy robili. To już jest, wiesz, pewne, nie?
No, fajnie, ile mogę, tyle ci pomogę, tyle ci doradzę. Może się uda coś wywalczyć. Jeśli będziesz zawzięty, będziesz zdrowy, to będziesz zmotywowany.
Mhm. To teraz się dużo, dużo za mobilność się wziąłem, wiesz.
Można dużo zdziałać.
Znalazłem takiego zajebistego naprawdę fizjoterapeutę, nie tylko fizjoterapeutę, bo też mam takich trenerów od mobilności i na tym teraz się skupiam, powiem Ci, na tym zapieprzam cały czas.
Mhm.
Już gdzieś to się tam odblokowywuje powoli.
Mi na przykład kondycja teraz zauważyłem, dużo spadła przed zawodami. I na przykład teraz tak postanowiłem, to będzie taki powrót do tych treningów. Dużo myślałem, jak będę trenował teraz.
Mhm.
Ale jedna rzecz, jaką zmienię z wielu rzeczy, jedna rzecz to będzie na przykład raz w tygodniu będę brał worek 120-140 kg. Będę z tym workiem biegł na przykład 15 metrów, rzucam go o ziemię, od razu z nim wstaję i znowu wracam i tak do upadłego. Ostatnio zrobiłem takich 9 przejść po 10 metrów, 90 metrów i za każdym na dziesiątce rzucałem ten worek i mało się nie zwróciłem, nie zżygałem.
Mhm. Dobra ta kondycja.
Naprawdę i co tydzień będę starał się to robić, żeby tą kondycję, wydolność poprawić, żeby po prostu, żeby nie przyszły zawody, a ja zaczynam trenować dopiero kondycję, bo uwierz mi naprawdę, że nie wiem, albo jestem z wiekiem mi to przychodzi, że staję się bardziej taki szybciej, że się męczę, albo po prostu nie wiem, albo z wagą, albo po prostu, że tego nie robię.
Mhm.
Ale teraz postaram się to cały czas włączyć i włączać i będę cały czas to trenował, że po prostu żadne inne przygotowania potem mnie nie zaskoczyły i na pewno to wpłynie porządnie, dobrze na tą właśnie moją tą wydolność.
Wydolność. No i Lux to widzisz, to mówię.
No.
W sumie to tym projekcie X też można powiedzieć, bo to za tajemnica. Gotować mi kazali.
I co, będziesz gotował wszystko?
<laughs> Słuchaj, znaczy wiesz,
Wiesz, co będziesz gotował? Jak Makłowicz, co?
jeszcze nie wiem.
Ten.
O, proszę Państwa, witam Państwa, wiesz. <laughs> No co, no będę musiał jakiegoś kucharza znaleźć, ja się nie nadaje do tego, no.
Jeszcze może do pytania o śniadanie cię wezmą tam w trakcie gotują. Co nie?
<laughs> Nie no, to będę z boku się, wiesz, ja to będę, no z tą telewizją polską to jest różnie.
W telewizji polskiej będziesz, chłopie.
Ja to będę taki, wiesz, siedział z boku i kartofle obierał, pewnie jakieś, kurwa, jajko ugotował, o takie.
<laughs> Na zmywaku.
<laughs> Albo na zmywaku, kurwa, zasuwał.
Kucharz.
Nie no, ale ogólnie fajny pomysł, bo mamy tych produktów żywieniowych, sam wiesz, dużo. No naprawdę znalazłem takiego profesjonalnego kucharza, to tam z moich okolic.
Tak.
Gościu jest naprawdę, zresztą zobaczcie na kanale niedługo. Ma pojęcie i powiem Ci, że te potrawy, co porozpisał, nie umiem tego wymówić do końca.
Tak?
No naprawdę jest, gościu jest...
Fajnie. A są jacyś ten? Co będą testować te jedzenie?
Ja będę jadł.
Próbować? Ty wiesz testował.
<laughs>
A.
No, dobry pomysł, fajnie, fajnie, coś nowego. Coś innego przede wszystkim, nie tylko dźwiganie.
No nie możemy też cały czas, no wiesz, tak jak teraz w tym martwym sezonie, tak, ty jesteś kontuzjowany, my odpoczywamy, to więc nie ma też takich, wiesz, treningów, żeby je nagrywać.
No, ja stopniowo będę wracał, będę robił jakieś tam nagrywki, coś z rehabilitacji, z powrotu przede wszystkim, jak to wszystko od zera będzie ruszać znowu.
Mhm.
Przysiady, martwy ciąg, ja już przysiady już robiłem.
No widziałem właśnie na tej sztandze.
Parę dni po operacji, ale już byłem taki, znaczy po tej narkozie, po tym uśpieniu, cały się, znaczy to jest mimo tydzień czasu mija, ale tak się pociłem, byłem taki zmęczony, po prostu zaraz ciśnienie mi skakało i w ogóle, więc myślę, że po prostu potrzebuję jeszcze kilku dni, żeby dojść do siebie, doregenerować się i zacznę trenować normalnie przysiady, bo mam ten bezpieczny gryf.
Mhm. Ale z ciągiem też nie będziesz miał problemu, myślisz przez to?
Będę robił na razie ciągów, nie mogę. Mam ten pas taki specjalny, że wkładam go przed sztangę, ale szczerze mówiąc nie czuję się jakoś komfortowo, chyba że podwyższę to dla wysokości podłożę kilka mat pod krążki i będę miał nieco wyżej, po prostu im bardzo nisko się schylam, ciągnie mnie strasznie do przodu.
A widziałem, no. A to no.
Nie mogę takiej komfortowej pozycji znaleźć. Ten gryf bezpieczny, co mam, to jest super sprawa, ponieważ kładę go dwie ręce, możesz ściągnąć, robisz przysiady.
To właśnie muszę kupić, powiem ci, bo... No, to zajebista sprawa.
Naprawdę. Naprawdę, bardzo wygodne. Gorzej jak coś ci się stanie, jak na przykład cię przygniecie, nie da się go już ściągnąć z pleców.
No ale to zawsze ktoś jest. A powiedz mi, a ty jak robisz?
No,
Ty nie masz problemu z mobilnością, jakbyś robił na zwykłej sztandze przysiady?
mam problem. Teraz, znaczy, na zwykłej sztandze, ja mam teraz, mam też sztangę Rogue nową, ona ma chyba 2,40 długa jest, specjalna do przysiadów, dużo dłuższa i na niej się mieszczę idealnie, nie?
No właśnie dlatego mówię, dlatego też ten gryf może tak... Mhm.
Tylko że zaś trochę mi spada z tyłu, a jak na 2,20 normalnej sztandze, lejko czy coś, łapię do samych końców tutaj i ściskam, to po prostu najgorzej mi jest te pierwsze kilka serii zrobić, tam do 170 kg, żeby to mnie tam rozciągło, a potem jak już powyżej 200, to już ten ciężar mnie tak rozciągnie ładnie, że już to wchodzę i każdą serię już elegancko wchodzę.
Mhm. Mhm. To mam to samo.
Więc teraz najgorzej miałem problem na akslu, bo robiliśmy te przysiady na aksel gryfie i aksel mam strasznie długi i muszę łapać tu bardzo wąsko i aksel też spada, bo się ciężary nie obracają, jak na olimpijskim.
Mhm. No tak.
I bardzo mi było ciężko tu utrzymać, naprawdę nadgarstki wiązałem bardzo, bardzo tutaj mocno, solidnie, że po prostu mi tu nie wyrwało tego do tyłu i wiesz, no weź 320 kilo, siadaj i odbijaj to jeszcze, nie?
Nie.
I to aksel bardzo długi i strasznie ciężko było mi stabilizację znaleźć.
Te przysiady przerąbane, przerąbane.
No naprawdę nie fajna rzecz na tym, ale też będę to właśnie trenował. Będę po prostu, przysiady będę robił na akslu cały czas, żeby po prostu, żebym ja miesiąc przed zawodami się nie dowiedział, czy tam 2 tygodnie przed, jakie są konkurencje i miał tylko kilka tam, wiesz, treningów.
Mhm.
Teraz będę robił na przykład przysiad na akslu, odbijane również, bo też to tak samo to jest przysiad, tylko że na mniejszym ciężarze, nie będę dochodził do 300 kg, założę tam 200, 220, będę robił powtórzenia. Jeśli dostanę sygnał, że będą jakieś zawody, gdzie będą przysiady, to po prostu zwiększę ciężar. Ale już nie będę zaskoczony tym, rozumiesz? Bo pierwsze to jest szok, żeby to ogółem to położyć na plecach tutaj, nie? Bo aksla nie położysz tam, bo spadnie, bo jest za gruby.
No nie, no zjedzie.
Musisz kłaść go tutaj na szyję. I wtedy ciężko jest tego utrzymać tutaj rękoma, bo trzeba się rozciągnąć to wszystko, nie?
To jest sztywna cholera, no sztywna to tragedia.
No, bardzo, bardzo niewygodne jest to.
Dobra, chyba dobijamy do końca.
Nie, już nie ma czasu więcej antenowego.
No nie. Nie wiem, czy nie ma czasu, to już zależy od ciebie, ty jesteś prowadzącym, nie ja.
No ale nie możemy tutaj siedzieć z 2 godziny i pierdzielić kocopołów, bo ci powiem, że...
Może powiedz coś ciekawego, ludzie posłuchają chętnie.
A co mam ciekawego do powiedzenia? Już powiedziałem, no 3 projekty ruszają, od stycznia trenujemy, ta kuchnia realpharm i te gościnie w innych dyscyplinach sportowych.
A w jakich dyscyplinach?
No teraz o rugby myślałem.
Rugby. Gdzie to w Polsce to idziesz?
No nie, do Zelandii pojadę.
No nie wiem.
<laughs> W Polsce, w Polsce.
Myślałem, że do jakiejś profesjonalnej drużyny. A z tymi walkami jak to?
Zaczyna się. To jest drugi Krzysztof Radzikowski.
No bo chciałem dokończyć temat, bo niedokończony był.
To jest, ja nie wiem, czy to po tych zerwaniach ten humor tak się wyostrza, czy po czym, kurde.
Nie chodzi o to, bo ja już myślałem, że w jakiejś gali będziesz występował Fame MMA czy coś.
W gali, takim piśmie dla kobiet.
<laughs> Nie, bo były, ale były takie plany.
<laughs> Diety bananowe będę rozpisywał. Plany jakieś tam były, no ale teraz plany się zmieniły i wracamy do dźwigania. No.
Tak?
No wiesz, ja to lubię robić, no nie będę ukrywał, ja to po prostu lubię robić.
No, ja w tym się widzę. Tylko po prostu musisz zacząć pracować ciężej nad sobą, nie skupiać się na jakiś tam typu, wiesz, że belka 200 kg. Co ci da belka 200 kg?
No w sumie to...
Co ci da ciąg 400? Nic. Znaczy da, super, wiadomo. W wynikach to zawsze ci poprawi i w ogóle, ale tutaj zyskasz, a stracisz nareszcie.
Czyli mówisz, do zrobienia wszystko jest.
Musisz być równy wszędzie. To jest najważniejsze, moim zdaniem. Wiadomo, ja też nie jestem równy wszędzie, bo na ciągach zawsze traciłem. Teraz już mniej tracę. Mam nadzieję, że w końcu to poprawi i będzie coraz lepiej.
Czyli szanse jakieś widzisz.
No widzę, ale musisz ruszyć dupę naprawdę poważnie i się naprawdę skupić na tym, a nie...
Nie no, od stycznia na 100% ruszamy. Nie ma, że nie.
Wszyscy jesteście świadkami tego, co powiedział teraz.
Kurwa, właśnie teraz powiedziałem się, zadeklarowałem, później...
I jeśli się właśnie nie zobowiązujesz, tak mi, znaczy nie dopełnisz obietnicy,
<laughs> Nie no, to... Jakaś kara musi być.
to możecie zhejtować bardzo porządnie.
<laughs> Trzeba będzie drugą część na tej ławce nagrywać.
<laughs>
<laughs> Albo w takim zakładzie, tak, wiesz. <laughs> Dobra. Kończymy odcinek.
Tak jest.
Widzimy się w następnym. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze.
Możecie mój kanał obserwować również.
No ale nie musicie, jak nie chcecie to.
Tam <laughs> są też ciekawe materiały.
<laughs> Nie, są ciekawe, są, nie powiem, że nie. Ale jak zareklamował, nie?
<laughs>
<laughs> To się tam wytnie jakoś, nie? <laughs> Nie, wbijacie do kanału Mateusza, oglądałem ostatni filmik.
No na twój też zapraszam.
Na razie trochę się obciągam z tym kanałem, ale malutki zastój się pojawił.
Tam trochę zastój jest teraz. Może się douczasz, coś, jakieś <laughs> nowe triki, będą nowe urozmaicenia.
No, chłopie, teraz jak wcześniej były płomienie na przykład i znikałem, to teraz będą i płomienie i zniknę.
Wkrótce nadjadą, co? <laughs> No to już będzie...
<laughs> To już będzie, powiem ci, wyższa szkoła montażu, naprawdę, o.
No, to już jak w Hollywoodzie coś.
O, to już powiem ci, że no nie wiem, czy pieniędzy na tych statystów wystarczy, bo tam powiem ci, że jest grono osób potrzebne do tego wszystkiego.
<laughs>
To jest wyższe przedsięwzięcie. No ja to ulicę zamykają w Łowiczu, jak mam materiał kręcić.
No.
<laughs> Wóz transmisyjny, wiesz, o co chodzi.
Tak, tak.
<laughs> Cała ekipa.
Domyślam się.
Cała ekipa filmu. Zresztą widać po jakości.
Tak, oczywiście, jakość jest pierwsza klasa.
<laughs> Także zapraszamy do następnych materiałów i pamiętajcie, że z tym Realpharmem żartowałem, żeby nie było, że ja trociny w białku dostaję. Panie prezesie, oczywiście to był żart mało śmieszny. <laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku.
Trzymajcie się, cześć.
Na razie, hej. Ostatnio mnie wódką naczęstowałeś, teraz no.
Wódką. Kiedy?
To wtedy co mi powiedziałeś, że depresję będziesz leczył, to wyciągnąłeś.
No ale nie zrobiliśmy tego, nie piliśmy, nie doszło do tego.
No nie no, nie piliśmy, ale częstowałeś.
No tak, ale nie doszło do tego.
Ale to w sumie dzisiaj by mogło dojść, ale nie, ty dzisiaj wracasz.
Znaczy, no nie wiem, ale ty też jedziesz autem.
Ale do Łowicza może dojechać.
I do pracy się spieszysz.
No to właśnie, która godzina jest. Zresztą dobra, nie o pracy. Dostałem tutaj bombę.
Przywiozłem ci, bo mówię, że chudniesz. Waga ci spada.
No ale sam robiłeś?
Humor jest ten. No nie, gdzie ja nie umiem.
<laughs> Wypiek czyj?
Takich rzeczy nie wiem. Aleksandry.
No, żony.
No, przywiozłem ci, żebyś spróbował, żebyś zjadł.
No ale jak zacząłem gryźć, to że się dar, żem odstawił, no filmu nie będzie, no.
No bo byś zżarł wszystko i nie byłoby nic, tylko puste opakowanie, co by było nagrywane.
No, to tak mi przywiózł, że przywiózł mi i powiedział, poczekaj, jak kamerę włączymy.
<laughs> No, a ten się rzucił już.
Wszystko jest ludzi, wszystko jest pod publikę.
A ten się rzucił od razu do gęby pakuje.
Ja się ucieszyłem, że mi pączkami często i otwieram i się drze. Zostaw to, bo nie będzie na nagraniu. Ja mówię, to daję jeszcze mi na nagranie jest. <laughs> Można skosztować rekwizytu?
Proszę bardzo teraz.
W sumie już użarłem kawałek, ale
Komisyjnie proszę. Jak takie będziesz jadł, to chłopie.
rewelacja, powiem ci.
Jak takie będziesz jadł, to nie Arnold Classic, tylko WSM.
Pójdzie siła. <laughs> To od stycznia trenujemy i pieczemy te pączki.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Do zobaczenia na razie.